O co ci do cholery chodzi?
Tylko mówię, musimy wszyscy wyluzować. Nie tylko ty.
Wyluzować? Bandyci! Hej, wyluzujcie, tu są leki! Vernon, wyluzuj, weź naszą jebaną łódkę!
To nie moja wina.
Nie mogę znaleźć ani jednej rzeczy, która zdarzyła się z nie twojej winy! Lee mógł cię zostawić w Crawford.
Pierdol się, Kenny!
Wow, Ben!
Nie, poczekaj.
Jest mi bardzo, bardzo, bardzo przykro z powodu Kaczy i Daka. Naprawdę. I wiem, że zjebałem. Ale przestań na mnie się wyżywać i przestań modlić się o moją śmierć. Nie! Chociaż wiesz, jak zginęli. Pożegnałeś się. Ja nie miałem takiej okazji. Moi rodzice, moja mała siostra. Rozumiesz to? Twojej rodziny już nie ma, ale mogłeś przynajmniej ją stracić. Nawet nie dotarłem do domu. Oni mogą być żywi, martwi, przemienieni albo gorzej. I tego nie wiem. Więc daj mi kurwa spokój!
Och, Ben, ja...
Cholera! Nadchodzą!
Do domu!